Yo, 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 hello, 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 this is me, VIPMTV, Jacu Texas, King of Hollywood, TikTok King. Witajcie, cześć moi drodzy, z tej strony Jacu Texas. W kolejnym odcinku będziemy dzisiaj pokazywali, jak przebijać ISA 7 w grze World of Tanks. Dzisiaj znowu naszym manekinem będzie The Lightning Count, który widać ma trzy biegłości na tym ISie. Przechodząc już do rzeczy. IS 7 od przodu. Jak widzicie, nawet tu dolna płyta świeci się na żółto. Oczywiście tutaj jeszcze wejdzie na środku. Ale jak widzicie tutaj tej płyt to już nie ma celować. Czyli zapisujemy. Od przodu tylko dolna płyta. To nawet na goldzie się świeci niby na fiolet, na pomarańczowo, ale wchodzi. Bo to jednak 340 penetracji robi swoje. Przechodzimy teraz do sklejki. Jak widzicie, ja jako 260, no to już mam w ogóle kłopoty kompletne z IS-em 7. On, zaprezentuj, przebijasz mnie w sklejce, kolego? No jak widzimy, IS-7 też nie ma lekko. Albo nasz tutaj manekin nie oddycha. No ale jak widzicie, są takie małe punkciki, gdzie można niby próbować. Jeżeli stoicie tak, o widzicie. No ale to jest na pomarańczowo i to ledwo wchodzi. Możecie tutaj dawać dalej sklejkę, proszę. Możecie się próbować, W klikaj. Możecie się próbować na lewo i prawo. O, jak widzicie, IS-7 kiedy podbija działo, można go przebić tam, na zielono jest. Ale to też nie wchodzi zawsze, widzicie? Tu, no to są piksele tak naprawdę. Jak widzicie, on was robi. I musicie się odchylać. Wtedy ten jego pancerz, takie dwie skośne płyty, będą skontowane i będzie można łatwo je przebijać, jak widzicie. Przechodzimy teraz do kwestii przybijania ISA 7 od boku. Jak widzicie, najpierw dajmy zwykłą amunicję. Tutaj pod idealnym kątem 90 stopni daj wieżę w lewo. Drugie lewo. <laughs> Pod idealnym kątem 90 stopni. Tutaj najlepiej jest jednak ISA 7 nie w tę belkę kadłubową, tylko tak lekko pomiędzy gąsienicą a tą belką, bo tutaj zawsze będzie wchodziło, nawet czasami z jakimś magazynem albo zbiornikami. No jak widzicie, jest zadanie No, zbiorniki idealnie w tym miejscu.
Zbiorniki.
Dlatego i jak jest IS-7 bokiem, warto celować po tych miejscach. Tutaj zbiorniki, tutaj często magazyn po lewej. No wiadomo, jak za nisko pocelujemy, będzie za zero. Tutaj w belkę się lubi odbić. Widzicie? Idealny kąt 90 stopni, a się odbija. Tutaj jeszcze wchodzi w tą górną, ale ta średnia belka już nie. Amunicja hit. Zobaczcie, ta belka znowu odbija.
Dlatego tutaj nie ma co mierzyć. Z hitów, jak widzicie, znowu te gąsienice są natomiast na pomarańczowo, mimo że to weszło. Ale to lubi wejść za zero, dlatego radziłbym celować znowu pomiędzy gąsienicę a kadłub. Przechodząc do tyłu IS-a 7. Jak widzicie, można się odbić. Można bardzo często, no i często nie, ale jak widzicie, nie możecie celować w to, w te punkty. Tutaj jestem lekko skątowany, to już jest lipa. Tak, od tyłu, widzicie, jestem pod dobrym kątem, a i tak się odbiłem. Z drugiej strony to samo. Jak widzicie, odbite. Czego? Bo jest pancerz tutaj skontowany i też nie jest jakiś najcieńszy. No ale wiadomo, jest duży tył, który zawsze będzie wchodziło. IS-7, kiedy mamy przewagę nad nim wysokości, jest bardzo ciężki do przebicia, bym powiedział, ze zwykłej amunicji na pewno. Jak widzicie, jestem botem lekkim, ale o, jestem lekko podbity. No i tutaj te płyty z golda. To będzie fajnie wchodziło. Jeżeli jesteśmy na IS-em 7, nie szukamy jego dolnej płyty, bo to będzie, widzicie, na czerwono ze zwykłej amunicji z 340 penetracji. Przebiłem, ale to jest skrajny przypadek. Dlatego szukamy tej górnej płyty, bo to będzie fajnie wchodziło. Dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam.